Siema, w kolejnym parcie teraz jesteśmy na S G jedenaście. To jest moja najlepsza mapka.
Tak, gdzie ty?
Ja nie wiem, nie widzę. O tam, nie. Nie widzę cię.
O, widzę cię, jesteś naprzeciwko mnie, naprzeciwko mnie.
Ej no, mój stary skin.
Widzę twój nick na fajnie.
O, mój stary skin. O, S G W T.
Patryk, no właśnie.
To jest moja ulubiona mapka.
Tak?
O.
Ja ją lubię, ale nie przepadam.
Mm.
O, lubię, o tak. Nie ulubiona, ale lubię. Patryk, trzeba to wygrać.
O.
U widzów zawiedziemy, że ani jednego żeśmy nie wygrali.
No. Jakoś tak nie umiem, dobra. trzy, dwa, jeden. Ale zły start.
Ja właśnie też miałem bardzo słaby. Dobry, chodź spieprzamy, killer.
Czekaj.
Ja wiem, gdzie są dobre skrzynki.
Ja też wiem.
Chodź, idziesz za mną.
Mamo, nie chcę!
Dałeś pauzę?
Nie.
Czyli to będzie słychać?
No, Paweł, czekaj, potem mnie wypuścisz, bo wiem, to są dobre itemki, podzielimy się. Paweł, wypuścisz mnie potem.
Kurde, pust... Gościu z żelaznym mieczem!
Chłopcze go!
Ojoj.
A,
<laughs>
to chodźmy może na dziewiątkę? A, G, dziewięć.
Gra trwa.
A, to na dziesiątkę. To na dwunastkę.
Gra trwa.
To na trzynastkę. O, na czternastkę? I chodźcie, to na jedynkę. To chodź na jedynkę, Paweł.
Tak, dobra.
Jesteś?
Pełna.
LOL! To ja...
To wyloguj się i no.
No.
Ale czemu ty żeś tam cięcia nie robił, żeś się tak darł?
Ej, czemu? No, to chodź na... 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 Teraz ty wybierz.
Ja ci zaraz powiem.
Szybko, bo czas leci.
To ja ci powiem, że, że na żadną się nie da.
Da się na szóstkę spróbuj. Na siódemkę. Na ósemkę.
Próbowałem już na wszystkie.
Na dziewiątkę. Cicho, dziesiątka. Dziesiątka, jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka, szesnastka, siedemnastka, osiemnastka. Tylko osiemnaście jest. Teraz jeszcze raz. Jedynka, dwójka, trójka.
Dobra, no to zrób cięcie, jak znajdziemy grę, to...
O, trójka, trójka, trójka! Szybko trójka!
Na ile?
Trzy. Szybko.
Jestem.
A ty, ja cię widzę.
Gdzie ty jesteś?
No, Paweł, czemu ty jesteś taki? No widzisz mnie na prosto.
O, widzę. Ja sobie na Optifine zawsze sprawdzam. O, pięć, cztery, trzy.
Cztery, trzy, dwa. Ale piękny start. O, co ja? Żelazny mieczyk. Paweł, mam do ciebie mieczyk.
Tak?
Paweł, łap. Paweł, chodź szybko.
Fuck! Czy ja tu za chwilę pod wodą dednę?
No, bo tam idzie wyjść, wydość, to chodź.
U.
Szybko, chodź za mną.
Adyć biegna.
Paweł, masz. Ja mam żelazny.
A gdzie on jest?
Tam, szybko!
Tak daleko. A.
Moja mama było słychać.
Atakujemy gości bezpiecznie?
Proszę.
Chodź, tu się nawalają.
Dobra, ja mam dobry miecz. Nie. Gonią cię? Nie, nie gonią cię. Dedli cię.
Nie.
Nie?
A ciebie?
Nie, ale dodam gościa. Ja gonię gościa. Dobra, gościu ucieka.
Czemu ja nie umiem go bić?
Lama.
U mnie też próbuje mi uciec, ale ja mu się nie da.
Ja to... Gdzie? Widzę cię, Paweł!
A mi ten gościu uciekł, gnój.
Ale ja tu mam takiego jednego, muszę go zabić.
Widzę cię, widzę cię. Uważam, też ma żelazny.
No, wiem! Ale ja mam też żelazny. Ten gościu.
A ja, ty masz jeszcze mnie. Czemu po ludzie się tak wolno biega?
Mm. Ej, no to chyba już będzie ostatni part. Bo nie będziemy was zanudzać.
Ja zanudzać igrzyskami.
No.
Chociaż naszym kalectwem.
No.
Fuck, pusta. Ty, ja staram się za tobą nadążyć, ale wiesz, że ja... O, exp. Fajnie. Znalazłem expa.
No bo to my dadłem tą krowę, naszej owce.
Widzę cię.
Dadłem gościa, mam do ciebie żelazny mieczyk.
To dawaj. Ła, czemu się tak po lodzie ślizga? Teraz będzie koksu. Musimy to wygrać, przybyl.
Tak. Pan jasta przybyl.
Kurde, killer.
Joje... Skrzynka! Buciki.
Pusta!
Chcesz?
Co?
Buciki.
No, możesz dać.
Czekaj, mi się za chwilę podwoi ten przedmiot.
No. On the champions. Ja idę tam do dziwnego posągu. Chyba będzie kolejny part.
Przecież tu, to nie nasz serwer, tu nie ma dziwnych posągów.
No. Jestem na spawnie.
O, wpadłem do wody. Ja zawsze sobie potem jeszcze wracam na spawn i szukam, czy tam jeszcze gdzieś nie ma coś w skrzynkach.
E.
To ilu nas zostało?
Mm. Czekaj. E, trochę, no. Dużo. Gdzie oni są?
Ilu?
Paweł, pozbędę się jednego. I czas.
Wow.
Jak byłem u kolegi dzisiaj, grałem na takim, no, na tych igrzyskach. I gościu miał y, diaksowy miecz, nie?
No.
I jeszcze go tak zrobiłem, że wpadł do lawy, bo przed nim uciekałem. Bo to było na tym w Netherze.
Mhm.
Miałem foto.
Idziesz za mną?
No. Mogę cię nawet patrznąć łapką.
Teraz.
Patrznę cię łapką.
Nie.
Proszę.
Ej, gościu, gościu! Widzę jego nick. That is Optifine. Nie, to krowa. O, tu jest gościu.
Idę.
Ja go naparzam.
Pomogę ci.
Fuck, dednę, dednę! Naparzaj go, przybyl.
Czekaj.
Fuck, do wody wpadłem.
Yeah!
Jest! Woo!
Yeah!
Daj coś.
Czekaj, jest gościu! Czekaj, pokazuj mu.
Gdzie?
Pokazuj mu. Dobra, tak, sojusz.
Sojusz, sojusz, sojusz. Kiedy go nawalamy? O, jabłko nam dał.
Czekaj. Ot, obtoć go, otoć go, otoć go. Ja mu też coś dam.
Jeb, ile on ma itów.
I Paweł, otoć go. Nawalaj go!
Ucieka, ucieka. O fuck, sorry.
Nie bij mnie! Nie!
Jest!
Chyba my dwaj zostali. Nie, jeszcze jeden, no jedna osoba.
Ja ci za chwilę coś dam, tylko się ubiorę. Paweł, masz. Proszę, proszę, proszę. No. Proszę, proszę.
Ja nie mam.
A popatrz, co ja mam.
Tyle kurtek.
Mama, nie teraz. No za chwilę, mamo.
Fuck.
No co? Dobra. Za chwilę będzie drugi part. No trzeci już chyba, nie?
No, trzeci, trzeci.
No. No i to. I na kogo zrobimy trzeci, no i to. To zapraszamy do drugiego, no trzeciego partu.